14 października 1978 roku 111 kardynałów weszło do kaplicy Sykstyńskiej, aby wybrać 264. następcę świętego Piotra. Nie mogli przypuszczać, że zmienią bieg historii. W tym gronie było dwóch zdecydowanych faworytów, kardynałów włoskich, arcybiskup Genui Giuseppe Siri i arcybiskup Florencji Giovanni Benelli. Jednak przez kilka pierwszych głosowań żaden z nich nie mógł osiągnąć wymaganej ilości głosów uprawniającej do wyboru na papieża, czyli 75. Wówczas grupa wpływowych kardynałów przyszła do prymasa Polski, kardynała Stefana Wyszyńskiego, z zapytaniem, czy przyjąłby wybór. Prymas odpowiedział, że absolutnie nie. Czuje się za stary, bo ma 77 lat. W jego przekonaniu papieżem powinien być Włoch, a poza tym jego życiowym zadaniem jest bronić Kościoła na wschodzie, gdyby nawet i oddać życie, gdyby Bóg od niego tego zażądał. W tej sytuacji, tego impasu, niemożności wybrania któregoś z kardynałów włoskich, elektorzy zaczęli się zastanawiać nad możliwością wyboru trzeciego kandydata. Wówczas do akcji, jeżeli można tak powiedzieć, wkroczył arcybiskup Wiednia kardynał Franz König i prymas Stefan Wyszyński, bo okazało się, że po pierwszym głosowaniu przedpołudniowym 16 października znaczącą ilość głosów otrzymał kardynał Karol Wojtyła, metropolita krakowski. Prymas Wyszyński, co wiemy z zapisków w jego dzienniku, rozpoczął rozmowy z kardynałami amerykańskimi, niemieckimi, włoskimi, w których sugerował, że powinien zostać wybrany Karol Wojtyła. Tak też się stało. A takim decydującym momentem był fakt, kiedy podczas przerwy wpływowy kardynał rzymski Sebastiano Baggio powiedział, że powinniśmy zagłosować na Wojtyłę. Kiedy szala zwycięstwa zaczęła się przechylać na rzecz metropolity krakowskiego, prymas Wyszyński podsunął się do niego i szepnął mu do ucha: jeśli wybiorą, proszę przyjąć. Okazało się, że ta zachęta ze strony prymasa miała bardzo duże znaczenie przy decyzji Karola Wojtyły, kiedy zapytano go, czy przyjmuje wybór na papieża. W tym samym mniej więcej czasie Kardynał Maksymilian von Fürstenberg, dawny rektor Kolegium Belgijskiego, w którym mieszkał jako student Karol Wojtyła, powiedział na cały głos po łacinie: Pan jest blisko i woła cię. I rzeczywiście było to prorocze. W ostatnim wieczornym głosowaniu kardynał Wojtyła otrzymuje 111, 90, jeszcze raz. W ostatnim, jak się okazało, wieczornym głosowaniu kardynał Wojtyła otrzymał 99 głosów i został wybrany papieżem, przyjmując imię Jan Paweł II. Pierwszą taką oznaką nowego sprawowania, nowego stylu sprawowania urzędu pasterskiego było to, że przyjął homagium, czyli taką oznakę szacunku ze strony kardynałów, wbrew dotychczasowej etykiecie watykańskiej, na stojąco. Kiedy podszedł do niego prymas Wyszyński, obaj się popłakali i powiedzieli niemal jednocześnie: to jej sprawa, to znaczy jej Matki Bożej Częstochowskiej. Również wówczas prymas powiedział te prorocze słowa, które się sprawdziły: masz wprowadzić Kościół w trzecie tysiąclecie.